I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Przyjechaliśmy przed chwilą do domu, bo byliśmy siostrę zawieźć na pociąg, bo była u nas na chwilę. I jest tak zimno na polu, że mam bluzę niby grubą ubraną i bezrękawnik. Gruby. W ogóle on jest brata, bo on nie chciał go nosić, był chyba za mały na niego, więc ja sobie wziąłam. A nie wygląda na jakiś męski. Ale jest tak zimno, że tragedia. Teraz kurtka zimowa będę chodziła chyba. Ale serio jest tak zimno, że idę się ogarniać i dzisiaj sobie odpalam świeczkę, Netflixa, zrobię sobie popcorn i będę oglądać sobie jeszcze jakiś film, tylko jeszcze nawet nie wiem jaki, muszę znaleźć pierwszy. Ale dzisiaj tak samo, bo już będę... W ogóle wczoraj w końcu zamknęłam okno, bo już teraz jest tak zimno, że już na pewno nie będę z otwartym oknem spać. I piżamę też muszę wyciągnąć grubszą już, bo jest po prostu tragedia, nie wiem ile jest 10 stopni, czy ileś? Tak zimno. A jutro jadę z babcią do lekarza, też nie wiem w sumie czy rowerem będziemy jechać, czy samochodem, bo brat ma gdzieś tam jechać do lekarza, więc nie wiem czy pojedziemy z nim, ale na 2:30, więc zobaczymy jeszcze jak to będzie.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be here sacrificing love. Before you I will.
Przyjechaliśmy właśnie do domu i byliśmy u lekarza z babcią i jeszcze byliśmy w szpitalu, bo jakiś tam brat musiał z jakimś lekarzem wyniki skonsultować. I teraz sobie coś zjem i idziemy do kościoła. Bo dzisiaj się, Jezus, się zdyszam, bo dzisiaj się różaniec zaczyna, więc sobie pójdziemy na różaniec. A na jutro jestem z babcią umówiona na grzyby, więc będzie content grzybiarski z babcią. W lesie, patrzcie jak ja wyglądam, ale nawet nie chciało mi się myć włosów. Bo po co ja będę do lasu mała, jak to moja rodzina mówi. I weszliśmy do lasu i mam pierwszego grzyba. To jest chyba podgrzybek, ale fajnie, bo ostatnio jak byliśmy, to nic nie miałam. A oni jak ostatnio byli, to właśnie coś przynosili, więc też miałam motywację, żeby pojechać do tego lasu. I patrzcie, mamy grzyba. Piękny. Muszę go obciąć. Już znalazłam jednego, że jest motywacja do chodzenia po tym lesie. Bo ostatnio nic nie było, jak byłam. A teraz jeszcze coś jest. Już mam jednego, to chociaż Chce mi się chodzić. Zawsze tak jest. Jeszcze przed rozdzieleniem się, że każdy jak poszedł na inne strony szukać grzybów, to babcia oczywiście mi dała zapas, <laughs> żeby mi cukru nie brakło po drodze. I szukamy. Ja muszę też patrzeć, żeby ich nie zgubić. Kiedyś babcię zgubiłam, to już mówiłam. Później ścigałam po lesie, ścigałam. Biegałam w jedną stronę, w drugą, ale w końcu ją znalazłam. Ciszą i spokojem. Ja serio fajnie tak sobie przyjść i sobie pochodzić. Kiedyś tak nie lubiłam, bardziej lubiłam, było młodsza chodzić na grzyby, a teraz to jakoś mi się tak nie chce. No ale jak znajdę jakiegoś grzyba, to jest motywacja i wtedy mi się chce. Tak jak dzisiaj na przykład. Ale już długi czas nie znajduję, więc zaraz <laughs> znowu mi się odechce. Drugiego grzyba. Takiego samego chyba nawet. Chyba taki sam. Teraz to postawię. Nie wiem, czy to jest ten sam, ale no chyba dobry. Eksperta babci się trzeba będzie później spytać. Kurde, nie mam jak z wami uciąć. Dobra. Jest. Yeah, patrzcie. O, ale go obciąłem. Ale patrzcie, jaki ładny. Ogólnie ja już ich zgubiłam, a dopiero do lasu weszliśmy. A trudno. Ja sobie wrócę sama, jakbym się zgubiła. Teraz zamiast grzybów szukałem babci okularów, bo zgubiła. Ciekawe, jak my mamy w lesie znaleźć jej czarne okulary. Tragedia po prostu. Ja sobie teraz pomyślałam, jak babcia ma znaleźć te okulary bez okularów. Więc muszę ja ich jakoś znaleźć. No tragedia, jak mam w lesie znaleźć okulary? Grzyba nie widzę, a co dopiero okulary czarne. <laughs> Znalazły się, babcia znalazła. Znalazłaś? <laughs> Ja nie widać. No i leżą. Są, ale weź znaleźć czarne okulary. Mamy to.
Ale patrz.
Już teraz ile masz grzybów? <laughs> Ja mam tylko 3. I cukierki.
Bo tam jeszcze wróciłam się, to jeszcze znalazłem bagniaczki.
Czekaj. Babcia ma jakieś... Co to są te... Nie, takich nie widziałam. To ja mam...
Oto, bagniaczki.
Nie, to chyba takich nie widziałam.
Szwajnogłowa tych nie zbiera.
Ale ten ja mam mniej. I cukierki.
Tak nieraz z nią chodziła.
Już do domu i jedziemy drogą. Tak w samej drodze znalazłam. To są grzyby. Prawdziwki, prawdziwe.
Sacrificing love before you I will.
Miałam jechać specjalnie do Rossmanna rowerem. Ja już byłam ubrana, a moja mama mówi, że brat pojechał do miasta, więc się na szczęście wrócił, już nie musiałam jechać rowerem tyle czasu. A pojechałam po żel pod prysznic, który będzie mi potrzebny do nagrania TikToka, bo biorę udział w konkursie Magdy i właśnie tej firmy. Czy do wygrania jest taka główna nagroda, to właśnie jakiś ekskluzywny koncert Magdy. Zaraz mi się chce tego w ogóle nagrywać, bo nie wierzę się w siebie i wiem, że mi się to nie uda i tak. No ale zobaczę, nagram, bo tam trzeba jeszcze wymyślić tekst piosenki i tak jakby wgrać się to, co ona śpiewa. Że jeszcze raz ona śpiewa, później ja muszę, później znowu się ona i raz i znowu się ja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Spróbować mogę. Zobaczymy, jak będzie. A zaraz jedziemy do lasu znowu zobaczyć, czy są grzyby. Czy są, będą na pewno, już mama z babcią jest w lesie, teraz ja zaraz z bratem do nich dojadę. Mam jednego grzyba, od razu na wejściu prawie znalazłam. Ale teraz oni krzyczą, że znaleźli, mama chyba znalazła. Chyba z trzy, trzeba obczaić. O, też mam chyba. No nie, jednak nie mam. Niedobre jest. Ja chodzę jakimiś wąwozami. <laughs> To są grzyby. W ogóle wczoraj ja tak samo sobie nauczyłam się pineskę wysyłać. Ale moją mamę brat nauczył wysyłać pineskę i wysłała nam. Pierwsze okej, a później jakoś na jakąś mapę Azji włączyła, później jeszcze tam coś innego i nie mogliśmy jej znaleźć. Ale teraz jeszcze się znaleźliśmy i chodzimy koło siebie. Się do mnie się drą, że nie jedź tak daleko, się zgubisz. Wczoraj też się nie zgubiłam, ja jakbym ich znalazła, to babcia do mnie dzwoni. Gdzie jestem? Nie ma tu grzybów. Bardziej były ostatnio, jak byłam wczoraj, a teraz nic nie mam. Trzy grzyby, oni jeszcze szukają, ale zaraz też wracają i jedziemy do domu. Bez sensu, nie wiem, po co ja w ogóle jechałam, bo i tak nic nie ma. Ale trudno. Świeżym powietrzem poddychałam chociaż. Dzisiaj przez cały dzień leje. Jest taka pogoda do... wiecie do czego, beznadziejna. Ale cieszę się, bo udało mi się nagrać tego TikToka do tego konkursu. Może jakoś tak nie do końca mi się podoba, ale nie jest źle w sumie. Bo nic innego nie mogłam wymyślić, żeby było to jakieś bardziej fajne. Więc co ja tylko nagrałam z tym żelem pod prysznic, co jest jakby, żeby jakby zastąpić go tym mikrofon tym żelem, to zastąpiłam jakby. A tak to w sumie nic takiego, tylko nagrałam. No i że wymyśliłam ten tekst tej piosenki. Pewnie dzisiaj to dodam.
I będzie co będzie, ale w ogóle dowiedziałam się, bo czytałam ten regulamin tego konkursu. Ja myślałam, że będzie tylko jakby do wygrania jedno miejsce, czyli pierwsze miejsce, które będzie do wygrania, to dostanie jakby jedną wejściówkę dla dwóch osób, czyli dwie osoby będą. A to się okazało, że będzie 10 wejściówek, czyli będzie no 20 osób jakby na tym koncercie, które wygrają, więc są większe szanse, więc aż tyle dobrze. Bo może się uda, ale nie, no nie wierzę w to <laughs> trochę w sumie. I myślałam, że też dzisiaj mi przyjdzie paczka, którą wygrałam, jakieś chyba kosmetyki to będą, ale zobaczyłam, że dopiero dzisiaj mi to nadali, więc może w poniedziałek będzie. I więc wtedy może otworzę i nagram. Ale czekałam, myślałam, że będzie dzisiaj, bo ta dziewczyna pisała, że jakby powinno być w sumie dzisiaj, jakby wysłała przedwczoraj, a tak właśnie mówiła wtedy, że wysyła. No i nie wysłała i muszę czekać. Chciałam zobaczyć, co to będzie, bo to jest tak jakby paczka za aktywność. Ja i jeszcze tam jakieś dwie osoby wygrały. No ale trudno, poczekam sobie do poniedziałku i zobaczymy, co tam będzie. W ogóle przyjechała też siostra i zaraz pewnie będzie jechać i nie wiem, czy będziemy ją odwozić na pociąg, bo w sumie bym pojechała. W ogóle lubię taki vibe, że pada deszcz i sobie dzisiaj samochodem, muzyczkę sobie włączyć. Ja lubię takie klimaty. Oczywiście jak nie mam nic do rozrobienia, bo bym miała teraz gdzieś iść, czy miałam jakieś plany i by tak padało, to nie, nie. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Bye!